Obserwując przedsiębiorców, z którymi współpracuję, zauważyłem, że bardzo często powielają te same błędy. Wobec tego istnieje spore prawdopodobieństwo, że i ty popełniasz przynajmniej jeden z tych błędów. Dlatego postanowiłem zebrać wszystkie dziesięć kosztownych marketingowych błędów i opowiedzieć Ci o nich. A dokładniej opowiedzieć Ci, jak ich uniknąć. Zaczynajmy.
To jest podcast Marketing z głową. Źródło wiedzy dla przedsiębiorców, handlowców i marketerów, czyli dla osób, które chcą sprzedawać lepiej i chcą sprzedawać więcej. Zaprasza Łukasz Hodorowicz.
Witam Cię w siedemdziesiątym ósmym odcinku podcastu Marketing z Głową, w którym zaglądam do głów Twoich klientów, szukając odpowiedzi na pytanie, jak klienci kupują. A dzięki temu, co tam znajdę, pomagam Ci robić lepszy marketing, pokazuję, jak lepiej sprzedawać Twoje produkty i usługi. Wiedza, którą w tym podcaście dzielę się z Tobą całkowicie za darmo, pochodzi z badań na temat marketingu, psychologii oraz mojego doświadczenia w pracy z firmami takimi jak Twoja. Jednym z najczęściej pojawiających się błędów w biznesie i w marketingu jest to, że przedsiębiorcy nie znają i nie mierzą K P I-ów. K P I, czyli Key Performance Indicators, inaczej kluczowe wskaźniki wzrostu, to wskaźniki, które pomagają zmierzyć, czy to, co robisz, zbliża cię do celu. Spójrz, gdy jedziesz samochodem, nawigacja bez przerwy mówi ci, ile kilometrów zostało do celu. A więc odległość do pokonania jest jednym ze wskaźników, który mówi ci, czy jesteś na dobrej drodze do celu. W marketingu jest masa różnych wskaźników w zależności od celu, do którego zmierzasz. Kluczowe wskaźniki wzrostu dla strony internetowej to na przykład ilość odwiedzin na stronie, czas, który internauci spędzają na Twojej stronie, albo współczynnik odrzuceń, czyli to, ile osób zamyka Twoją stronę tuż po jej otwarciu. W przypadku sprzedaży kluczowymi wskaźnikami wzrostu są na przykład ilość telefonów od potencjalnych klientów, ilość wysłanych zapytań o ofertę i tak dalej, i tak dalej. Jeżeli nie mierzysz tych wartości, nie masz pojęcia, czy dobrze wydajesz pieniądze na marketing. A to prowadzi do jednego z najczęstszych błędnych przekonań, że marketing nie działa. Nie działa, jeżeli go nie mierzysz. Tak się składa, że w siedemdziesiątym piątym odcinku podcastu Marketing z Głową opowiadam o kluczowych wskaźnikach wzrostu, o tym, jak je dobrać i jak je mierzyć. Jeżeli nie miałeś okazji posłuchać tego odcinka, to po wysłuchaniu tego odcinka, którego właśnie słuchasz, zajrzyj do jego opisu. Tam znajdziesz link do siedemdziesiątego piątego odcinka podcastu.
Drugim błędem, który prześladuje przedsiębiorców, jest przeświadczenie, że marketing jest łatwy i każdy może go robić. Ten błąd popełniają najczęściej osoby odpowiedzialne za rekrutację osób na stanowisko marketerów. To przeświadczenie, że marketing jest łatwy i każdy może go robić, bierze się z tego, że właściciele firm nie mają pojęcia o marketingu i sądzą, że wystarczy zatrudnić kogokolwiek, często bez doświadczenia, a nowy pracownik szybko połapie się, o co chodzi w marketingu i zacznie dowozić wyniki. Cóż, to bzdura. O ile marketing jest prosty, o tyle nie jest łatwy. Wyobraź sobie, że pewnego dnia ktoś zatrudnia cię jako skrzypka w orkiestrze. Daje ci do ręki skrzypce, których wcześniej nigdy nie trzymałeś i każe grać. Osoba, która powierzyła ci to zadanie, jest głucha i widzi, jak machasz smyczkiem, ale nie słyszy, że dźwięk, który wydobywa się z instrumentu, przypomina beczenie głodnej owcy. Właściciele firm często są takimi głuchymi dyrygentami. Zrzucają na niedoświadczonego pracownika całą górę marketingowych obowiązków i mają wobec pracownika nierealne oczekiwania. W efekcie taki pracownik bez przerwy coś robi, macha smyczkiem, aby pokazać, że jest zajęty. Jednak ta praca do niczego nie prowadzi. Trzecim kosztownym błędem jest brak jasnego celu, brak jasnego planu marketingowego. Wielu przedsiębiorców zaczyna robić marketing bez takiego celu. Najczęściej wychodzą z założenia, że jedynym celem marketingu jest zwiększenie sprzedaży. Takie podejście przypomina próbę pokonania odległości z Gdańska do Zakopanego jednym dużym susem. Nie da się tego zrobić. Po drodze trzeba pokonać setki mniejszych miejscowości. Owszem, w dłuższym ujęciu czasu marketing musi zwiększać sprzedaż. Jednak po drodze należy określić mniejsze cele, które wchodzą w marketingowy plan. Na krótszą metę Twoim celem może być na przykład zwiększenie zapytań od klientów, skierowanie większego ruchu na Twoją stronę internetową albo poprawienie ilości otwartych maili w newsletterze, który wysyłasz co tydzień. Te wszystkie drobne rzeczy pomogą Ci zwiększyć sprzedaż i powinny stać się Twoimi celami w marketingowym planie. Czwarty błąd wynika z poprzedniego, a mianowicie chodzi o to, że przedsiębiorcy nie wiedzą, co chcą komunikować swoim klientom. Gdy brakuje wizji i marketingowego celu, nie wiesz, co powinieneś mówić do swoich klientów.
W tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym ósmym roku Vincent Patoliard nakręcił film pod tytułem Najdłuższy i najbardziej bezsensowny film na świecie. Tytuł filmu dokładnie oddaje to, czym jest czterdziestoośmiogodzinna produkcja pozbawiona jakiejkolwiek fabuły. Film jest zlepkiem przypadkowych scen, po obejrzeniu których, o ile dotrwa do końca, widz zastanawia się, co w ogóle autor miał na myśli. Marketing w wielu firmach przypomina właśnie ten film. Jest zlepkiem przypadkowych komunikatów, które w rzeczywistości nic nie komunikują. Dlatego zanim zaczniesz dialog z konsumentem i z rynkiem, zastanów się, co chcesz im powiedzieć. Co mają wiedzieć twoi klienci o twojej firmie, o twoim produkcie i tak dalej. Dopiero potem zacznij mówić. Piąty błąd to brak sprecyzowanej grupy docelowej. Studenci często powtarzają, że od jutra zaczynają się uczyć. To jedno z najczęściej powtarzanych kłamstw. Zawsze powtarzam, że przedsiębiorcy również często powtarzają podobne kłamstwo. Mówią, że ich klientami są wszyscy. To kolejna bzdura i poważny błąd. Nawet jeżeli sprzedajesz tak popularne produkty jak chleb, nie wszyscy są twoimi klientami. Nie każdy kupuje chleb, nie każdy go je. Zawsze znajdą się osoby, które zastąpiły go na przykład waflami ryżowymi. Te osoby nie są klientami piekarni. Spójrz, wędkarz, który wcześnie rano wybiera się na ryby, najpierw zastanawia się, jakie ryby chce złowić. Czy będzie próbował złapać węgorza, szczupaka, a może okonia. W zależności od tego wyboru dobierze inne przynęty, inną wędkę i sposób połowu. Dlatego na początku prac nad marketingiem musisz stworzyć personę. Musisz zastanowić się, na jakich klientów ty zarzucasz przynętę. Czyli musisz precyzyjnie określić obraz swojego klienta, określić jego demografię. Kim jest, ile ma lat, gdzie mieszka, ile zarabia i tak dalej, i tak dalej. Ale musisz również określić jego psychografię. Jakie ma problemy, co go napędza, czego pragnie, a czego się boi. W ten sposób zawężysz grupę swoich klientów i upewnisz się, że twoje marketingowe komunikaty trafiają do właściwych ludzi, którzy z całą pewnością są zainteresowani twoimi produktami i usługami.
Szósty błąd i problem jednocześnie to to, że przedsiębiorcy zamiast mówić o korzyściach, opowiadają o cechach swoich produktów. Ten błąd wynika z czegoś, co nazywam klątwą miłości. Przedsiębiorcy bardzo często przywiązani są do swoich produktów i usług. Szczególnie jeżeli do prowadzenia biznesu pchnęła ich pasja. Cukiernik, który właśnie wykonał wspaniały tort, jest zakochany w swoim produkcie, a dokładniej w pracy, którą w niego włożył. Dlatego rozpływa się nad cechami swojego tortu. Opowiada o miękkim biszkopcie, słodkich polewach i misternych dekoracjach. Kwiaciarka, która skomponowała cudowny bukiet, dumna ze swojej pracy opowiada o pachnących kwiatach, modnych dekoracjach i trudzie, który włożyła w pracę. Wszyscy przedsiębiorcy w mniejszym lub w większym stopniu kochają swoje produkty, dlatego przywiązują zbyt dużą uwagę do ich cech. Klątwa miłości sprawia, że zapominamy o tym, iż dla klienta cechy naszych produktów mają niewielkie znaczenie. To, co tak naprawdę jest ważne dla konsumenta, to korzyści, które wynikają z tych cech. Miękki, biszkoptowy tort oznacza niezapomniany smak i zachwyt na twarzach gości, których solenizant poczęstuje kawałkiem tortu. Bukiet, który rodził się w pocie czoła, oznacza zaskoczenie ukochanej osoby i wdzięczność, którą okaże. To właśnie korzyści wynikające z zakupu Twojego produktu przekonują klienta do wyciągnięcia pieniędzy z portfela. Nie cechy. Siódmy błąd polega na tym, że przedsiębiorcy zamiast o kliencie mówią o sobie. Ten błąd to bliski kuzyn poprzedniego błędu. Najczęściej ten błąd pojawia się na firmowych stronach internetowych. Jeżeli w Google wpiszesz frazę „Nasza firma specjalizuje się w”, znajdziesz ponad dwanaście milionów stron, których właściciele sądzą, że klientów najbardziej interesuje ich firma. Otóż mam złą wiadomość dla tych wszystkich przedsiębiorców. Wasze firmy interesują klientów najmniej. Żaden konsument nie otwiera przeglądarki internetowej i nie zastanawia się, hmm, ciekawe co ta firma może mi powiedzieć o sobie. Konsumentów interesuje jedynie to, co twoja firma może zrobić dla niego. Jak może mu pomóc? Jak może rozwiązać jego problem? Dlatego jeżeli w swoim marketingu skupiasz się na sobie, swojej firmie, to robisz coś, co nazywam prężeniem muskułów. Twoje osiągnięcia robią wrażenie na jednym z dziesięciu klientów. Pozostali popatrzą i pójdą dalej do kogoś, kto powie im, że dzięki swoim mięśniom pomoże im wnieść kanapę do salonu.
To, co chcę Ci przez to powiedzieć, to to, że zamiast skupiać się na sobie, powinieneś skupić się na swoich klientach i ich potrzebach. Powiedz klientom, jakie problemy pomożesz im rozwiązać i jak chcesz to zrobić. Kolejny, ósmy błąd polega na tym, że przedsiębiorcy zbyt szybko się poddają. W swojej karierze oddałem ponad dziewięć tysięcy niecelnych rzutów. Przegrałem prawie trzysta meczów. dwadzieścia sześć razy drużyna ufała mi, gdy miałem wykonać rzut decydujący o losach spotkania i chybiłem. W swoim życiu ponosiłem porażkę za porażką i właśnie dlatego odniosłem sukces. To słowa, które wypowiedział jeden z największych koszykarzy, którzy postawili swoje nogi na parkiecie. Michael Jordan. Jordan odniósł sukces, ponieważ się nie poddawał. Często powtarzam, że marketing to sztuka stawiania i weryfikowania hipotez. Zakładam, że jeżeli zamiast o godzinie ósmej rano wyślę newsletter o godzinie ósmej wieczorem, poprawię ilość otwarć newslettera. Zakładam, że jeśli zmienię kolor przycisku w newsletterze z żółtego na zielony, więcej osób kliknie link. Następnie weryfikuję swoje założenia, ale liczę się z tym, że nie zawsze będę miał rację. Naturalnie, im większe masz doświadczenie w marketingu, tym mniej niecelnych rzutów wykonujesz. Jednak przedsiębiorcom, którzy stawiają pierwsze kroki w marketingu, często brakuje doświadczenia i w rezultacie poddają się po kilku chybionych rzutach. Prawda jest jednak taka, że z każdym kolejnym oddanym strzałem do kosza mamy szansę poprawić następny. Wiemy, co działa, a co nie działa. Jeśli jednak poddajesz się zbyt szybko, nie osiągniesz sukcesu. Kolejnym, dziewiątym i przedostatnim błędem są zbyt duże oczekiwania. Gdy ludzie podejmują się czegoś nowego, zaczynają biegać, chcą nauczyć się nowego języka lub rozpoczynają swoją przygodę z marketingiem, mają tendencję do czegoś, co nazywa się przesadnym optymizmem. Na początku nowej drogi czujemy się zmotywowani, silni, nie do pokonania. W rezultacie stawiamy przed sobą i innymi wygórowane oczekiwania. Dodaj do tego wszechobecne w sieciach społecznościowych historie osób, które w ciągu miesiąca osiągnęły sukces, kupiły nowy dom z dwoma garażami, albo setki książek motywacyjnych, które utwierdzają nas w przekonaniu, że wystarczy chcieć, by mieć. I oczekiwania piętrzą się jak Himalaje. Prawda jest taka, że tak zwane złote strzały, czyli natychmiastowe efekty i szybkie wyniki w życiu i w marketingu zdarzają się rzadko. Marketing to podróż z punktu, w którym jesteś dziś, do punktu, w którym chcesz się znaleźć za jakiś czas. I słowa za jakiś czas są tu kluczowe.
Budowanie silnej marki, zdobywanie rynku to proces, który zajmuje więcej czasu niż większość przedsiębiorców sądzi. Ostatnim błędem, którego z pewnością nie trzeba Ci przedstawiać, jest perfekcjonizm. Z całą odpowiedzialnością stwierdzam, że każdy na którymś etapie swojego życia, w jakiejś dziedzinie swojego życia, wykazywał się nadmiernym perfekcjonizmem. Czasem da się z tym żyć. Jednak jeśli chodzi o biznes i marketing, należy jak najszybciej się z tej cechy wyleczyć. Perfekcjonizm ma na rękach krew wielu świetnych projektów, kapitalnych kampanii, które mogły odnieść sukces. Jednak tego nie zrobiły, ponieważ ich autorzy nie potrafili wstać od deski kreślarskiej w odpowiednim momencie. W tym momencie, w którym ich projekty były wystarczająco dobre. Chcę, abyś zrozumiał, że twój marketing z jednej strony nie może być kiepski, ale z drugiej strony nie może być perfekcyjny. Ulegając nadmiernemu perfekcjonizmowi wobec siebie i wobec innych, tracisz czas, a czas jest twoim najcenniejszym, nieodnawialnym zasobem. W rezultacie oddajesz projekty po terminie albo nie kończysz ich wcale. Wreszcie masz poczucie, że to, co robisz, nie ma większego sensu, ponieważ zabiera ci kupę czasu, a efektów i tak nie widać. Pamiętaj, done is better than perfect. I to było dziesięć najpopularniejszych błędów, które powielają przedsiębiorcy. Mam nadzieję, bo taki jest cel tego odcinka podcastu, że teraz nauczysz się zauważać te błędy u siebie i zaczniesz ich unikać. I tego Ci życzę. Naturalnie, zanim się rozstaniemy, mam dla Ciebie listę trzech rzeczy, które warto zapamiętać, wynotować z tego odcinka podcastu, które zdradzę Ci tuż po dwóch szybkich prośbach. Jeżeli tak się składa, że właśnie w tym momencie słuchasz mnie w Apple Podcast albo w Spotify, wystaw recenzję pod podcastem Marketing z Głową. A jeżeli znasz kogoś, kto popełnia choćby jeden ze wspomnianych wcześniej błędów, udostępnij tej osobie ten odcinek podcastu Marketing z Głową. Zobacz, obie te rzeczy zajmą Ci tylko chwilę, a dzięki temu wiedza z tego podcastu dotrze do nowych osób, do osób, które jej potrzebują. A ja i te osoby będziemy Ci wdzięczni. No dobrze, czas na dziesięć rzeczy, które warto tym razem wynotować z tego odcinka podcastu. Tym razem chciałbym, żebyś zapamiętał wszystkie błędy, które być może i ty popełniasz. To, że przedsiębiorcy nie mierzą kluczowych wskaźników wzrostu. To, że marketing wcale nie jest łatwy. Pamiętaj, że błędem jest brak jasnego celu i marketingowego planu. A jeżeli nie wiesz, co chcesz powiedzieć swoim klientom, to również popełniasz błąd. Tak samo, gdy nie masz sprecyzowanej grupy odbiorców. A jeżeli zamiast o korzyściach opowiadasz o cechach swojego produktu, to szybko to zmień. Kolejnym błędem jest to, że zamiast o kliencie wielu przedsiębiorców mówi o sobie. No ale chyba jeszcze gorsze jest to, że zbyt często i szybko się poddają. Pamiętaj też o tym, żeby szczególnie na początku swojej marketingowej drogi nie mieć zbyt dużych oczekiwań wobec siebie i wobec innych. No a już za wszelką cenę wystrzegaj się perfekcjonizmu. I tego Ci życzę. Życzę Ci tego, żebyś popełniał jak najmniej tych błędów, żebyś nauczył się je dostrzegać i ich unikać. A jeżeli te błędy Cię prześladują i nie wiesz, jak ich unikać, to pamiętaj, że na mojej stronie internetowej łukasz hodorowicz kropka p l możesz zarezerwować darmową piętnastominutową konsultację. A na dzisiaj to już naprawdę wszystko. Oczywiście my jak zwykle słyszymy się lub widzimy w kolejnym odcinku podcastu Marketing z Głową. Tymczasem życzę Ci udanego dnia, kapitalnego tygodnia, wszystkiego dobrego, do usłyszenia, do zobaczenia, cześć!